Pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Rozpoczynamy, kochani, najświętsze dni wszystkich chrześcijan, najświętsze dni wszystkich katolików. Nie ma w kalendarzu liturgicznym ważniejszych świąt od tych, które dzisiaj rozpoczynamy. Albowiem, kochani, my jako chrześcijanie, już sama nazwa wskazuje, mamy podążać tam, gdzie jest Chrystus, bo jesteśmy uczniami Chrystusa. I nie chcemy być tymi, którzy w chwili, kiedy Pan Jezus został pojmany, kiedy został osadzony w więzieniu, w ciemnicy, kiedy był krzyżowany, pouciekali spod krzyża, pouciekali spod więzienia, albo się Chrystusa zapierali, czy Chrystusa zdradzali. I to dlatego piękna inicjatywa rodzi się w Kościele. Jest to stara praktyka, że nie tylko w Wielki Czwartek, kiedy Pan Jezus został całkowicie osamotniony, bo mieliśmy czytane wszystkie męki pańskie w Wielkim Tygodniu, wszystkich ewangelistów. I tam podają ewangeliści, że w Ogrójcu, kiedy Chrystus został pojmany, apostołowie uciekli, opuścili Zbawiciela. My nie chcemy być tymi, którzy Zbawiciela opuszczają, ale tymi, którzy przy Nim trwają, a szczególnie w tych dniach. I dlatego też od wielu wieków katolicy, nie tylko Wielki Czwartek, ale przez wszystkie czwartki całego roku organizują nocne czuwania, żeby trwać przy tabernakulum. Tam, gdzie Najświętszy Sakrament, Chrystus Pan pod postaci, pod postacią chleba ukryty jest w tabernakulum, tak samo jak Chrystus Pan ukryty był w ciemnicy, ukryty był w więzieniu. Dzisiaj, kochani, odprawiamy zwyczajowo tylko dwie msze święte. Pierwsza msza święta odprawiana jest zawsze przez biskupa, który gromadzi swoich kapłanów, którzy odnawiają swoje przyrzeczenia kapłańskie, którzy przypominają sobie, że nie ma władzy kapłańskiej bez władzy biskupa. Że żaden kapłan nie jest i nie może być samodzielnym pracownikiem. Tak jak żaden adiunkt na uczelni nie może, czy stażysta nie może podejmować pewnych, pewnych praw wynikających z zawodu, ponieważ jeszcze tych pełnych praw nie ma. Podobnie i kapłan nie ma pełni praw, ponieważ samo prawo, które w kapłanie się znajduje, wychodzi przede wszystkim od biskupa.
I to dlatego ktoś kiedyś tłumaczył, tak bardzo można powiedzieć kolokwialnie, że kapłan dlatego stułę krzyżuje, ponieważ władza nie jest dana kapłanowi wprost z nieba, bo biskup nosi stułę przewieszoną przez siebie, nie krzyżuje jej. Natomiast kapłan tę władzę ma przez biskupa. I ja również piętnaście lat temu, kiedy zostałem wyświęcony w szczecińskiej katedrze, otrzymałem tego samego dnia po mszy świętej w katedrze dwa dokumenty. Pierwszy dokument, dokument święceń, napisany po łacinie, który świadczy, że tego i tego dnia w tym i w tym miejscu ten i ten biskup wyświęcił mnie na kapłana Kościoła Rzymskokatolickiego i tym dokumentem mogę posługiwać się na całym świecie, bo on poświadcza, że jestem prawnie wyświęconym kapłanem Kościoła. Drugi dokument, który zawsze daje się przy okazji sakramentu święceń, jest taki, że biskup upoważnia tego księdza do słuchania spowiedzi i do błogosławienia związków małżeńskich. Mogę być kapłanem i niekoniecznie muszę posiadać władzę spowiadania, ponieważ tej władzy udziela tylko biskup, osobno. Tak samo jak posługa egzorcystatu, chociaż w czasie niższych święceń klerykom udziela się tych święceń, oni mają je w zalążku, ale nie mogą tej władzy użyć, dopóki biskup wyraźnie na to nie zezwoli. Dzisiaj ksiądz arcybiskup wyraźnie podkreślał tę zależność diakonów, kapłanów od biskupa. Nikt z nas nie jest samodzielnym pracownikiem. Sine nihil episcopo. To jest starożytne powiedzenie w Kościele. Nic bez biskupa. Modliliśmy się przez pół roku codziennie w tym kościele o biskupa dla tych ziem. I dzisiaj Panu Bogu dziękujemy, że ksiądz arcybiskup przyjął tę posługę ojca tej diecezji. Będzie święcił kapłanów, będzie święcił diakonów, a dzisiaj jako pierwszy dar dla tej ziemi poświęcił całemu Kościołowi nad Odrą i Bałtykiem trzy oleje. Olej krzyżma, który używamy do święcenia wody chrzcielnej, którego używamy namaszczając głowę dziecka przy sakramencie Chrztu Świętego. Tym olejem namaszcza się bierzmowanych. Poświęcił także olej chorych, którymi przez cały rok wszyscy kapłani tej diecezji na znak jedności z biskupem będą uzdrawiać chorych, a czasami będą przeprawiać tych chorych właśnie do domu Ojca. I najmniej znany olej katechumenów, bo tak naprawdę chyba jesteśmy jedyną wspólnotą, który ten olej bierze.
Olej katechumenów używany jest podczas sprawowania sakramentu Chrztu Świętego, podczas przygotowywania wody chrzcielnej, co będziemy widzieć w Wielką Sobotę. Tym olejem w starym obrzędzie namaszczało się kapłanów, namaszczano ręce. Olej umocnienia do pełnienia posługi. Olej umocnienia do bycia chrześcijaninem, bo tym olejem katechumenów namaszcza się piersi i plecy dziecka, a więc miejsce, gdzie nosi się najcięższą zbroję. Bo właśnie na ramionach nosi się największe ciężary, a i my jako chrześcijanie czasami te ciężary mamy, wydawałoby się nie do uniesienia. Dlatego już na początku, już przy sakramencie Chrztu Świętego Kościół wkłada te zbroja, żeby można było mężniej stawiać czoła wrogom zbawienia. Dzisiaj, kochani, w sposób szczególny dziękujemy Panu Jezusowi i to jest właśnie, przechodzimy do dzisiejszej drugiej mszy świętej, która sprawowana jest w czasie Wielkiego Czwartku. Dziękujemy dzisiaj Panu Jezusowi za ustanowienie dwóch sakramentów. Sakramentu Eucharystii, mszy świętej i sakramentu kapłaństwa. Można powiedzieć dwa sakramenty Nowego Testamentu. Nie byłoby Kościoła, gdyby nie te dwa sakramenty. Jeżeli nie byłoby mszy świętej, nie potrzeba byłoby kapłanów. Jeżeli nie będzie kapłanów, nie będzie mszy świętej. Ci, którzy podróżują po świecie, widzą, że jeszcze więcej jak w Polsce możemy znaleźć na, na każdym kroku wspaniałych kościołów, ale kapłana w nich znaleźć, mszę świętą w nich znaleźć, okazuje się, że nie jest to takie proste nawet w krajach, które uchodzą za katolickie. Dlatego dzisiaj w sposób szczególny chcemy dziękować za ten Kościół w Polsce, gdzie tak naprawdę nie ma kościoła, w którym nie byłaby sprawowana msza święta. I to trzeba zrozumieć, że jest to wielki dar. Święty Jan Maria Vianney powiedział: zostawcie parafię na dwadzieścia lat bez kapłana, bez mszy świętej, a zalęgną się tam bestie. I widzimy, jakie bestie lęgną się tam, gdzie kapłanów nie ma, gdzie nie jest sprawowana msza święta. A co jest najważniejsze? Chrystus Pan musiał umrzeć na krzyżu, żeby zgładzić grzechy świata. I robi to za każdym razem, kiedy sprawowana jest msza święta. Tam, gdzie nie ma mszy świętej, nie ma komu zadośćuczynić grzechom danego narodu. I toną w tych grzechach, toną w tym złu, bo nie ma nikogo, kto mógłby wybawić te narody i ludzkość, te kraje, społeczeństwa z ich grzechów.
Dlatego trzeba dziękować Panu Bogu za to, że w każdej wiosce, wioseczce, miasteczku sprawowana jest msza święta, że możemy trwać w łasce. Dzisiaj też chciałbym prosić wszystkich, abyście, wiem, że pamiętacie, ale żebyście zawsze pamiętali i nigdy nie przestawali prosić Pana Boga w modlitwach za kapłanów. Nie tylko za mnie i za to bardzo dzisiaj dziękuję, bo wielu z Was się modli i są różne grupy modlitewne za mnie, za innych kapłanów, którzy, którzy tutaj przyjeżdżają, także i za kleryków, którzy przygotowują się do kapłaństwa. Ale to trzeba, kochani, nieustannie pamiętać, że diabeł bardzo nienawidzi kapłanów. Bardzo nienawidzi tych, którzy sprawują służbę Bożą. Dlatego trzeba nieustannej modlitwy za kapłanów. Kolejna sprawa, którą trzeba powiedzieć. Dzisiaj radość miesza się ze smutkiem. Niby ołtarz jest przystrojony, ale nadal zasłonięty. Tak jak i tajemnica dzisiejszego dnia z jednej strony jest radosna, apostołowie beztrosko idą do wieczernika z radością, z uśmiechem na twarzy, ażeby spożyć ze swoim mistrzem paschę, jednakże on już jest trapiony, bo tylko on wie i zdaje sobie sprawę, co dzisiaj się zacznie. Nawet jednej godziny nie mogliście czuwać nade mną. Widzimy dzisiaj także i w Ewangelii Judasza, który zdradza swojego mistrza. Wczoraj już dogadał się z faryzeuszami, wziął zapłatę za zdradę. I to dlatego środa zwyczajowo jest dniem postnym, jest dniem pokutnym. Dlatego jest pokutnym, ponieważ właśnie tego dnia Judasz zdradził swojego Zbawiciela. Dzisiaj, że tak powiem, realizuje zawziętą wczoraj umowę. Dzisiaj idzie Pan Jezus z apostołami do wieczernika, żeby przygotować się do złożenia Najświętszej Ofiary na drzewie krzyża. I to dlatego każda msza święta jest tak skonstruowana, że zanim kapłan wejdzie na Golgotę, którą wyraża ołtarz i wzniesienie ołtarza, bo jego na, na jego szczycie jest krzyż, zatrzymuje się tak jak Pan Jezus w ogrodzie oliwnym u podnóża Golgoty, w Ogrójcu, ażeby modlitewnie przygotować się do tak wielkiego dzieła, jakim jest Najświętsza Ofiara. To tam widzimy i to dzisiaj widzimy Pana Jezusa, który poci się krwawymi, który poci się krwawym potem, który lęka się, który modli się, ażeby mógł rzeczywiście przejść tę drogę, drogę krzyżową.
I to dlatego Katarzyna Emmerich to pięknie opisuje, w jaki sposób Pan Jezus jest kuszony w Ogrójcu. Diabeł pokazuje mu grzechy świata, grzechy przyszłego Kościoła. Pokazuje mu, jacy będą chrześcijanie. Pokazuje kapłanów, którzy zamiast wstępować w ślady apostołów i Chrystusa, zdradzają Kościół, sprzeniewierzają się przepisom, w sposób niestety nieodpowiedni odnoszą się do Najświętszej Ofiary. Widzi chrześcijan, którzy siebie zabijają, mordują, kradną, oszukują, a są ochrzczeni. I diabeł mówi, dla nich, dla nich chcesz cierpieć? Po co ci to wszystko? Zobacz, ty się nacierpisz, oni i tak nic sobie z tego nie będą robić. I to dlatego, kochani, kiedy kapłan z ministrantami modli się w Ogrójcu modlitwami u stopni ołtarza, jaką modlitwę odmawia? Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu. Przepraszamy Chrystusa Pana za wszystkie grzechy swoje i całego świata. Za te grzechy, które tu w Ogrójcu On widział, którymi diabeł ich kusił. Bo nie można wejść nieświętym do miejsca świętego, którym jest ołtarz. A więc można powiedzieć, że w każdej mszy świętej został ujęty Wielki Czwartek i ten moment modlitwy i przygotowania Pana Jezusa w Ogrójcu. Dzisiaj podczas liturgii kapłan będzie konsekrował nie jedną, ale aż trzy hostie. To się zdarza tylko raz w roku, a więc dzisiaj. Z racji tego, że jedna hostia jako dzisiejsza ofiara dzisiejszej mszy świętej będzie spożyta w czasie mszy świętej. Druga hostia będzie spożyta jutro, ponieważ jutro na znak żałoby Kościół nie sprawuje mszy świętej. I trzecia hostia posłuży właśnie jutro do wystawienia Najświętszego Sakramentu w grobie. Trzeba te hostie zakonsekrować dzisiaj, ponieważ ani przez cały piątek, ani praktycznie przez całą sobotę, aż do nocy, Kościół na znak żałoby nie odprawia mszy świętej i nie ma skąd wziąć Najświętszego Sakramentu. Gdyby był tu jeszcze diakon i subdiakon, dzisiejsza uroczysta msza święta by się jeszcze jednym ważnym szczegółem różniła. Ci, którzy pamiętają nową mszę świętą, bo wszyscy chyba pamiętają, Wiedzą, że przekazywany jest znak pokoju. W starej mszy świętej ten znak pokoju nie jest powszechnie przekazywany. Jest przekazywany tylko wtedy, kiedy msza święta sprawowana jest z wyższą asystą, kiedy jest diakon i subdiakon przy ołtarzu, kiedy widać tą hierarchię, jak kapłan przekazuje znak pokoju diakonowi, diakon subdiakonowi, subdiakon przekazuje dalej ten pokój wszystkim innym. I widać, jak pokój Chrystusowy zstępuje coraz niżej do ołtarza, do wszystkich. I to się dzieje za każdym razem, kiedy jest wyższa asysta, za wyjątkiem dzisiaj. Dlaczego dzisiaj Kościół nie przekazuje znaku pokoju, pocałunku pokoju, co jest ważne? Ponieważ dzisiaj tym znakiem Judasz zdradził Zbawiciela. I to jest ten szczegół, ale jakże istotny i wymowny w liturgii, że ten gest tak piękny został oszpecony i zdradzony. I dlatego dzisiaj w czasie liturgii Kościół Święty nie przekazuje pocałunku pokoju, a w Wielki Piątek, kiedy będzie modlitwa wiernych, kiedy będziemy klękać po każdej z modlitw, nie będziemy klękać tylko po jednej, kiedy będziemy modlić się za Żydów. Dlaczego? Ponieważ oni również ten piękny gest zdradzili, szydząc i przyklękając na znak szyderstwa przez, przed Chrystusem Panem. Po zakończeniu dzisiejszych obrzędów procesja do ołtarza wyjdzie jeszcze raz. Wyjdzie na obrzęd obnażenia ołtarza. Obrusy, świeczniki, kwiaty, wszystkie ozdoby ołtarza znikną. Jest to z jednej strony wyraz odarcia Chrystusa z Jego chwały. Odarcia Chrystusa przez Żydów i Rzymian i tych, którzy Go zdradzili, z Jego boskości. Osamotnienia Chrystusa. Ale także należy pamiętać, że to odarcie, to obnażenie ołtarzy i te lichtarze, które porozrzucane będą na męsie ołtarza, mają przypominać również to, co niebawem nastąpiło po wniebowstąpieniu. W siedemdziesiątym roku zburzenie świątyni jerozolimskiej. Symbol Starego Testamentu, symbol Starego Przymierza zakończył się. I ten ołtarz będzie ogołocony aż do momentu, kiedy Chrystus Pan przyjdzie do nas z nową propozycją, z nowym przymierzem Mszy Świętej. I dlatego będziemy uroczyście ten ołtarz ozdabiać właśnie w noc zmartwychwstania, na znak, że przechodzimy ze Starego do Nowego Testamentu, do nowego i wiecznego przymierza. I wtedy po raz pierwszy będzie ponownie od dzisiejszego wieczoru sprawowana uroczysta msza święta.
Tak jak żeśmy też zauważyli, organy po uroczystym śpiewie Gloria i wszystkie dzwonki zamilkły. To, co też napisałem w książeczkach, które macie. Dzwony Kościoła symbolizują apostołów, którzy rozchodzili się na cały świat, żeby głosić Ewangelię. Ale tego wieczora wszyscy apostołowie zamilkli. Bali się bronić swojego Zbawiciela, bali się bronić swojego Mistrza. I dlatego na ten znak milkną w kościołach wszystkie dzwony. Odezwą się one dopiero właśnie w noc zmartwychwstania, kiedy Chrystus zmartwychwstał i będziemy obwieszczać całemu światu Jego zmartwychwstanie. Podobnie na rezurekcji będziemy wśród dzwonków, wśród śpiewu wychodzić ze świątyń i głosić, że Chrystus zmartwychwstał. Lęk mija, a przychodzi Duch Święty, Duch Święty z darem męstwa. Męstwa do znoszenia przeciwności i męstwa do tego, abyśmy odważnie głosili Chrystusa i nigdy się Go nie zaparli, ani nigdy się Go nie, aby nigdy Go nie stracili. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Kilka ogłoszeń.